S K City. S K City.
S K City, czyli wasze imprezowe newsy w tym momencie w S C na sto cztery i dziewięć F M. Adrian Harasim, zapraszam. E, teraz będzie o klubie Hi Life, z którym bardzo dobrze sobie żyjemy, e, z racji tego, że bardzo fajnym miejscem jest Hi Life w Dzierżoniowie i będzie tam wyjątkowa impreza. ósmego października odbędzie się pierwsza edycja Hi Life Festival. Tak jest, dokładnie. Specjalnie na tę wyjątkową noc na sali House klubowe nagłośnienie zostanie powiększone o dodatkowe, uwaga, dziesięć tysięcy watów. Nad waszymi głowami zaświecą najnowsze światła i lasery. No i e, wreszcie najważniejsze, czyli muzyka. E, tutaj doskonale znany w Polsce e, D J Niwald, aktualny numer jeden, jeden z nielicznych Polaków występujących regularnie na Ibizie. No ale pojawi się również D J Trek, rezydent jednego z najpopularniejszych klubów w Polsce, leszczyńskiego X-Demona, oraz D J Floor, którego znacie doskonale między innymi z S K by Night. Line-up uzupełni również D J Rawji. No i to nie koniec muzycznych atrakcji, będzie tego znacznie więcej. Wszystko startuje od dwudziestej pierwszej, a wejściówka, żeby nie było za drogo, kosztuje dokładnie tylko dziesięć złotych. No to co? Hi Life zamówiony ósmego października?